Wystawa Monet Mitchell w Muzeum Fundacji Louis Vuitton to ponadczasowy dialog między artystami, którzy rozwijali się w innych epokach, podlegali innym wpływom, tworzyli w innym stylu, a mimo to ich prace, przepełnione wrażliwością, miłością do natury, w magiczny sposób przenikają się i zabierają w podróż po subtelnym, barwnym świecie widzianym ich oczami. Wystawa zajmuje kilkanaście przestronnych sal, w których obrazy artystów zestawione są ze sobą, korespondując wizualnie bądź tematycznie. Wnętrza fundacji to świetne miejsce do ekspozycji tak dużej ilości wielkoformatowych płócien. Claude Monet, urodzony w 1840 roku, impresjonista, którego ukochanym tematem była przyroda. Niczym badacz analizował wpływy zjawisk atmosferycznych na naturę, a efekty obserwacji przelewał na płótna. Malował w plenerze, a przez lata w swoim ogrodzie w Giverny. Pod koniec życia niezliczone cykle lilii wodnych, coraz częściej rozpływające się pod wpływem ulotnego światła, zbliżały się do malarstwa abstrakcyjnego, które z kolei było środkiem wyrazu dla Joan Mitchell. Urodzona w 1925 roku Joan była Amerykanką, ale na wiele lat związała się z Francją. W roku 1968 zamieszkała w Vétheuil w okolicach dawnego domu i ogrodu Moneta. Joan z niezwykłą czułością przelewała na płótna uczucia związane z wydarzeniami w jej życiu osobistym, a także z krajobrazem, z którym obcowała na co dzień, podobnie jak Claude Monet w posiadłości nad Sekwaną. Jest też mała, ale ciekawie przemyślana sala poświęcona biografii artystów. Można obejrzeć stare taśmy z Monet czy fragmenty wywiadu z Joan Mitchell. Ujęła mnie opowieść Joan o pracy malarza, która w powszechnym mniemaniu wydaje się przyjemnością. Tymczasem w rzeczywistości to ogromny wysiłek podejmowany dla odwzorowania swojej prawdy i uczuć na płótnie. Te same zmagania były wielokrotnie opisywane przez Monet, a natknęłam się na nie, czytając jego wspomnienia i listy. Dodatkowo jeden poziom muzeum dedykowany był wielkiej retrospektywie poświęconej Mitchell. Obie wystawy były wspaniałą okazją do intymnego zbliżenia się z artystką, a także na spojrzenie z innej perspektywy na twórczość Claude'a Monet.